Praca w Straży Miejskiej w RE. Ostatnio jest jej jeszcze więcej i choć strażnicy przed kamerą mówić o zmianach nie chcą, już odczuli, że ważna jest skuteczność, a skuteczność to pieniądze.
Robi się teraz ze Straży Miejskiej znowu organ, który ma represjonować warszawiaków i odbierać u nich pieniądze. Jest tylko po to robione, żeby jak najwięcej zarobić pieniędzy. Nie liczy się porządek.
Praca w Straży Miejskiej w RE. Ostatnio jest jej jeszcze więcej i choć strażnicy przed kamerą mówić o zmianach nie chcą, już odczuli, że ważna jest skuteczność, a skuteczność to pieniądze.
Robi się teraz ze Straży Miejskiej znowu organ, który ma represjonować warszawiaków i odbierać u nich pieniądze. Jest tylko po to robione, żeby jak najwięcej zarobić pieniędzy. Nie liczy się porządek.
Żebym zadziałała w sposób bezprawny, bo naprawdę sumiennie przez prawie 4 lata staram się działać zgodnie z prawem, tak jak mam opinię ekspertów, prawników, tak działam.
Opłata targowa to jest podatek i ten podatek należy się, znaczy jest obowiązek zapłacenia tego podatku, jeżeli się prowadzi działalność handlową, niezależnie od tego, czy ta działalność handlowa jest legalna, czy nielegalna. Zawsze trzeba zapłacić ten podatek. Ale to, że się zapłaci ten podatek, nie oznacza, że jest to zalegalizowanie tego handlu. Ten handel i tak jest w tym miejscu niedozwolony i nielegalny. To nie jest tak, że ktoś sobie kupuje za te 400 zł możliwość handlu w tym miejscu. On musi zapłacić te 400 zł, bo tam już prowadził handel, tak? Stoi nawet od 10 minut, jak stoi i już prowadzi ten handel, to powstał po jego stronie obowiązek podatkowy. Natomiast nie może tam stać dalej, bo to nie jest miejsce, które jest do tego przeznaczone i Rada Warszawy nie wyraziła zgody na to, żeby tam był handel prowadzony. Więc dlatego towar jest zabierany. Jeżdżę po swojej dzielnicy i na różne rzeczy zwracam uwagę, również na to, czy jest gdzieś nielegalny handel.
A panie burmistrzu,
Jeśli widzę, to od razu informuję moich pracowników o tym, żeby przyszli i sprawdzili.
a po co w to wszystko angażować policję? Nie wystarczy Straż Miejska?
Angażujemy w to różne służby, dlatego że chodzi nam o skuteczność. Największą skuteczność mają nasi pracownicy, pracownicy Urzędu Dzielnicy i to oni są główną siłą, to oni mają prawo zabierać towar i zabierają.
No ale jak rozumiem, poprosili o asystę.
Natomiast oczywiście potrzebują wsparcia, potrzebują asysty, bo zdarzały się sytuacje agresji w stosunku do kontrolerów opłaty targowej czy do pracowników urzędu, więc wsparcie służb mundurowych jest potrzebne.
Dlaczego urzędnicy nie dają czasu na spakowanie towaru?
Jeśli chodzi o urzędników, to jest tak, że urzędnicy mają identyfikatory, przedstawiają się. Zresztą nie muszą się przedstawiać bardzo dokładnie, bo są doskonale znani, bo są ciągle te same osoby, które próbują nielegalnie handlować i oni już na odległość widzą tego pracownika i wiedzą, kto to jest. Nie ma takiego obowiązku, że ma dać 15 minut na spakowanie towaru.
Krakowskie Przedmieście i Plac Zamkowy. W weekendy tutaj bez pozwolenia handluje wiele osób, dlatego Straż Miejska w tych miejscach zawsze ma co robić.
Dzień dobry Państwu, Straż Miejska Miasta Stołecznego Warszawy.
Kara maksymalna to 500 zł za zajęcie miejsca bez zezwolenia. I właśnie to zezwolenie dla handlujących jest najtrudniejsze do uzyskania.
Kaprys, tak można powiedzieć, urzędnika.
Dlatego handlując w tym miejscu trzeba liczyć się z karami. Paweł Urbanek od lat sprzedaje na Placu Zamkowym. Teraz czeka na przedłużenie pozwolenia na handel i doczekać się nie może.
Traktowani jesteśmy, no nie wiem, spadaj dziadu. No i tak jesteśmy przez urzędników, spadajcie dziady.
A ci, którzy są tu legalnie i mają pozwolenie, boją się mówić, żeby takiego pozwolenia nie stracić.
Dziękuję, dziękuję.
Nic nie będę żadnej informacji udzielał.
Sobie nie życzę, dziękuję.